Los Santos, dzień po zamieszkach. Wczorajszego wieczoru granica między Los Santos a As Venturas zamieniła się w pole bitwy. Po wydaniu kontrowersyjnego rozporządzenia przez Bulinalda Trumpa o zamknięciu granic, sytuacja wymknęła się spod kontroli. Tłumy niezadowolonych obywateli ruszyły na przejścia graniczne, a jedyną odpowiedzią było wezwanie kodu miętowy na miasto. Szturm na granicę! Protestujący uzbrojeni w determinację i jedność zaczęli napierać na graniczne posterunki. Na miejscu błyskawicznie zjawiły się jednostki L S P D oraz wojsko, jednak tłum nie zamierzał się wycofać. Dochodziło do starć i strzałów z broni ostrej. Świadkowie opisują sceny jak z filmu akcji, armatki wodne, broń długa i hydry wojskowe. Jeden z uczestników zamieszek stwierdził, że cała sytuacja to efekt rządów dyktatorki Adriany Nelson.
Panie kurwa, walczymy o wolny Kurdystan, wolne miasto Paleto, wolne Los Santos! To wszystko przez dyktatorkę, imperatorkę Adrianę Nelson. Wszystko jej wina, ona kazała. Tak, przejmiemy to, przejmiemy tunel. Wolne granice, nie zamkną nas.
Nie wiadomo, czy przeżył, ale powiedział jeszcze bardzo ważną wiadomość.
Gdybym nie przeżył, przekaż całej prasie, że Paula w waflu zjadła psa Bazyla i nie poniosła konsekwencji.
Granica padła, ale czy na długo? Po intensywnych starciach tłum przedarł się na stronę As Venturas, gdzie lokalne władze najwyraźniej nieprzygotowane na taką sytuację udzieliły im azylu. Na miejscu rozdawano wodę i racje żywnościowe, a przywódcy protestu natychmiast zaczęli negocjacje. Jednak zamiast pozostawać w nowym azylu, buntownicy postanowili wrócić. Czy była to przemyślana strategia, czy zwykła brawura? Tego nie wiemy. Wiemy jednak, że ponowne przekroczenie granicy nie obyło się bez kolejnych starć. Co dalej? Społeczeństwo domaga się wolnych granic i swobody przemieszczania się. Coraz więcej mieszkańców Los Santos otwarcie sprzeciwia się polityce zamkniętych przejść, podkreślając, że takie działania ograniczają ich wolność i wpływają na codzienne życie. Nie chcemy murów, chcemy mostów, skandowali protestujący w trakcie zamieszek. Obecnie sytuacja na granicy jest względnie spokojna, jednak źródła donoszą, że to tylko cisza przed burzą. Niezadowolenie społeczne wciąż rośnie, a pytanie brzmi, czy granice pozostaną zamknięte, czy czeka nas kolejna fala zamieszek? Będziemy na bieżąco informować o sytuacji. Dla Weazel News, Voice Over.